Dzień dobry, proszę Państwa. Dzisiaj będziemy otwierać znowu te dwa boksy, czyli Clearex Ice Rider i Clearex Shadow Rider. Dlaczego? Bo ja sobie zamówiłem te dwa i te dwa i stwierdziłem, że nie będą leżały, tylko dam drugą szansę. Może y, pójdą po prostu jakieś lepsze dropy. Miał być odcinek inny, ale niestety pogoda w Pokémon, o, pogoda w Pokémon Go nie dopisała.
To też otworzę, co tak.
Tak, i to, co chcieliśmy zrobić z Hiszpanem, niestety yy, no nie poszło, bo pogoda nie była łaskawa.
Będziesz szybciej.
Oczywiście wiadomo, tu jest karta promo, a jak to bywa z kartami promo, one od pewnego czasu są w końcu normalnie pakowane i można je sobie normalnie wyciągnąć. I ta karta promo, proszę Państwa, wygląda w następujący sposób. Mam nadzieję, że ją dobrze widać, że ją dobrze pokazuje, że dobrze się błyszczy, że się godnie prezentuje. On sobie tam odłożę. Jest oczywiście karta promo również y, ta y, powiększona. No i jest to, co najbardziej nas interesuje, czyli y, cztery y, boosterki w środku. I ja dzisiaj zaszaleję, to jest dla Was. Mam nadzieję, że widać, odczytacie to i jesteście mi wdzięczni za to, że Wam pokazuję code card. Dobra, code card widzieliście, zgarnęliście. To jest właśnie ta druga karta promo, czyli Ice Rider Clearex V i karta w normalnej wielkości tego samego Pokemona. Jeżeli chodzi o nadruk, jest nawet, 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 nawet. I dzisiaj będziemy to sobie, że tak powiem, wszystko otwierać, zmiksujemy to, nie będziemy patrzeć, co z jakiego boksa nam wpadnie, tylko sobie podzielimy to na Chilling Reign, Darkness Ablaze, Chilling Reign, Rebel Clash, Rebel Clash, Chilling Reign i Darkness Ablaze.
Ten kod też czy nie? Z drugiego.
I drugi kod też, zobaczcie, jakie Agnieszka ma ładne nowe pazury. Bardzo fajne, więc tak jak mówiłem, już wystarczy, Aguś. Mamy dwa e, Rebel Clashe, mamy dwa razy Darkness Ablaze i mamy, proszę Państwa, cztery razy Chilling Reign.
Trochę za daleko lewo, ale...
Ok, i zaczniemy sobie od Rebel Clashów. Zaczniemy sobie od Rebel Clashów. Ładnie, o, jak się ładnie odpakowało, jestem w szoku. Jakoś dziwnie dużo kart, czy mi się wydaje? Nie wiem, może mi się wydaje, chyba nie widziałem koloru karty. Raz, dwa, trzy, cztery. Yy, nadrukowane z tyłu są do dupy, już to widziałem. Zaczynamy od energii liściastej.
Troszkę w prawo. Do góry. Okej.
I lecimy. Mamy Horror Energy, Palpitoad, Full Heal, Bunnelby. Zajebiste są te karty, jak to wygląda, jak z takiej ciastoliny zrobione modeliny. Vulpix, yy, Phantump, Galeriański Farfetch'd, skurczybyka dalej nie mam shiny. Robię te rajdy, kluję te jajka, nie ma shiny, ale dzisiaj jeszcze do końca jajka się nie wykluły. Skwovet, Surskit Reverse, a na koniec jest niestety tylko zwykły Magmortar. Ok, Rebel Clash number two. Let me see what you got uh, for me. You know what it is. Uh, I tu jest...
Dobrze, dobrze ciągniesz.
Dobrze, w ten sposób nie widziałem koloru karty. Z kodem dwa trzy cztery przełożone bardzo ładnie. I mam nadzieję, że wszystko ładnie tutaj widać. Energia elektryczna, coś co Pikachu lubi. Mamy Palossand, Olenę, Twin Energy, Arrokuda, Stufful, Loatheb, Growlithe,
Troszkę jeszcze tak do nas te karty.
Rolycoly,
No.
Falinks jest reversem, jest bardzo ładny ten Falinks. A na koniec Clefable Holo, ale to Clefable jest na takie ładne, nie powiem.
Ładnie.
Ale tylko Holo. Aha, tutaj rewersik, to odkładamy. No okej, teraz czas na Darkness Ablaze razy dwa. Chilling Reign jest na koniec. Darkness Ablaze, zobaczymy. Jak tutaj jest code card.
Odwrotnie.
Odwrotnie jest code card, no właśnie. Raz, dwa, trzy i cztery. Mamy energię mroczną, niesamowite. Mamy Vanilisha.
Do nas trochę.
Mamy Rose. Rosa. Y, Corvi, Cor, taki ptaszeł. Y, Tauros. Pansage. Wishiwashi. Rookidee. Aron. Liepard jest reversem, a na koniec jest niestety zwykła Lugia. Jest zwykła Lugia, ok. Darkness Ablaze number two. Darkness Ablaze number two. I teraz tak. Code card jest w ten sposób. Nie widziałem. Raz, dwa, trzy i cztery. Cztery karty przełożone. Energia psychiczna. Relicanth. Heat Energy. Be... Billowing Smoke.
Troszkę do góry.
Larvesta.
Te karty.
Sentret.
O.
Hippopotas. Purrloin. Feebas. Pupitar jest reversem. I na koniec mamy zwykłego Tivula. No. Darkness Ablaze i...
Tam się na pewno nagrywa?
Tak, jest napisane czerwone R E C. Darkness Ablaze i Rebel Clash nie były szczęśliwe. Mamy jeszcze cztery boosterki z najnowszej serii. Na razie najnowszej serii Chilling Reign. Bo jak wy to oglądacie, to tak naprawdę na dniach wychodzi już... Co wychodzi? Evolving Skies, tak?
Tak.
Jak tu jest code card?
Dobrze ciągniesz, dobrze ciągnij, ciągnij.
Dobrze, okej.
Raz, dwa, trzy, cztery. Oni nie mogą po prostu zawsze tych code cardów wkładać tak samo, tylko trzeba pamiętać, y, tu jest odwrócony tak, y, tu jest odwrócony tak. Dobrze, mamy energię ognistą. Y, Lairon, y, Expedition Uniform, Old Cemetery, Shuppet Single Strike, Kubfu, Blitzle Rapid Strike, Qwilfish Single Strike, Galariański Slowpoke, Old Cemetery Trainer jest reversem, a na koniec uuu, Zeraora V i to jest full arcik, Rapid Strike, very nice drop, very nice drop. To mi się podoba, tak ładnie odkładam, albo poczekajcie, jeszcze ładnie wezmę w ręce. No kurwa. Ja jestem w szoku, jak bardzo ładnie to jest nadrukowane, proszę państwa. Nawet skuszę się powiedzieć, że centering, jeżeli chodzi o prawą i lewą, jest bardzo ładny. Może jest minimalny błąd w centeringu, jeżeli chodzi góra do dołu i, i mówię tu o przodzie karty. A jeżeli chodzi o tył, też jest bardzo ładnie, więc bardzo ładny dropik. Ok. Czyżby tym razem Chilling Reign był dla mnie bardziej łaskawy niż na pierwszym openingu tych samych yy, boksów? Zobaczymy, jak tu jest kod.
No dobrze, dobrze.
Dobrze. Yy, zobaczymy. Raz, dwa, trzy i cztery. Raz, dwa, trzy i cztery. Dobrze, mamy to ładnie przełożone. Zaraz tutaj jeszcze to odłożę. A to schowam. Ok. Więc mamy energię psychiczną. Mamy Caitlyn. Mamy Lucky Energy. Mamy Galarian Chestplate. Bounsweet. Lapras. Rapid Strike Blitzle. Aron. Deerling. Scorbunny Single Strike jest reversem. I niestety zwykły Passmain Rapid Strike. Dobra, dobra. Jeszcze mamy dwie szanse na jakiegoś dobrego dropa. O, ten boosterek się jakoś tak bardzo ładnie nam odpakował. Idealnie. Idealnie. Raz, dwa, trzy i cztery. Cztery karty. Mamy energię yy, ognistą. Energię ognistą mamy.
Płomienną.
Lairon, Steenee, Ratchet Helmet, Snover, Galariański Yamask, Koffing, Shuppet, Skwovet, Crabonable jest reversem I zwykły Abomasnow niestety. No i przed nami, proszę Państwa, ostatnia paczka. No powiem wam tak, yy, na razie to są gorsze dropy niż yy, z pierwszego otwarcia tych, yy, tych yy, samych boksów. Bo wtedy mi się wydaje, że trafiliśmy dwa V. Mi się, te, wtedy mi się wydaje, były lepsze dropy. Aguś, ty coś pamiętasz?
Nie.
Mi się wydaje, że wtedy były lepsze dropy. No ale ta jedna Zaura, raz, dwa, trzy, cztery to jest i tak bardzo dobry drop. Bardzo fajny, spoko. No dobra, mamy energię psychiczną. Mamy Kirlię. Fog Crystal. Brawly Trainer. Skwovet. Scorbunny. Diglett. Golett. Deerling. Single Strike Scroll of Piercing jest naszym reversem. A na koniec mamy zwykłego gadiańskiego <laughs> Sirfetch'ta. No nie powiem. <laughs> No trochę słabo, tak? Trochę, trochę bardzo słabo, bo na raz, dwa, trzy, cztery, na osiem boosterów dostaliśmy dwie karty tak naprawdę, tak? Bo dostaliśmy Clefable Holo i tą Zeraorę V. Więc to jest bardzo fajny drop. To jest bardzo fajny drop. Naprawdę bardzo ładnie nadrukowana jest ta karta. Very, very nice.
Ona dziesiątki by nie dostała.
Nie, myślę, że dziewięć i pół. Myślę, że dziewięć i pół by spokojnie zgarnęła. I co tu mamy? Cross Fist. If one of your other Rapid Strike Pokemon used an attack during your last turn, this attack also does one hundred sixty damage to one of your opponent's benched Pokemon. Don't apply weakness and resistance for benched Pokemon. No ja tu chyba, no tak, za bardzo nie widzę chyba, że to jest playable. Ale ładna karta. Ja od razu jeszcze ją dam do toploadera. Świeży toploader otworzyłem. O, dobra, tu jest toploaderek i to od razu ląduje ładnie tutaj. O, i tak wygląda prawidłowo, proszę Państwa, zabezpieczona karta. No okej, nie jest... Nie no, jest tragicznie, tak? No jest tragicznie. Tak naprawdę jeden, jeden dobry drop. Dostaliśmy jeszcze to Clefable Holo, no to Clefable Holo, Clefable Holo, tamte dwa promo gwarantowane. Szału nie ma, dupy nie rwie. Proszę Państwa, trzymamy daily. Jak długo będziemy trzymać daily, ja nawet tego nie wiem, Agnieszka tego nie wie, Puszek tego nie wie.
dwudziestego ósmego będzie dwa miesiące daily równo.
Tak, a w najbliższą sobotę jest kolejny live na Twitchu z otwierania kart.
W niedzielę będzie, albo nie mówię.
Mo... A co chciałeś powiedzieć?
Nic.
Nic, yy, właśnie. Yy, I co? Wszystkie linki są na dole w opisie. Ja czekam na wasze komentarze. Wiem, że za, za, wiem, że wy za bardzo kart nie oglądacie, ale dla każdego coś musi być. Nie tylko Pokémon Go, nie tylko rajdy, nie tylko shiny checki, nie tylko jakiś tam gameplay i info o eventach, yy, ale czy tam P V P, ale karty też muszą być. Wszystko związane z Pokémonami na tym kanale po prostu co jakiś czas się po prostu musi yy, pojawić. Ja miałem jeszcze, nie wiem, mogłem nagrać dzisiaj na wykluwanie jajek, ale Pogoda za oknem jaka jest, taka jest. Widzimy się, proszę Państwa, w kolejnych odcinkach. Do zobaczenia, cześć.